Karolina Filipkowska ze mną. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Oczywiście o pogodę będziemy pytać, bo jak widzimy w Europie pogoda szaleje. W Polsce też właściwie szaleje, bo i wczoraj dosyć duże rozbieżności w temperaturze, a dzisiaj z kolei no, dość i silny wiatr, ale przede wszystkim opady deszczu bardzo mocne. Kiedy się to uspokoi?
<laughs> Jutro ma być już troszeczkę lepiej, a nawet określiłabym to epitetem dobrze, słonecznie się zrobi, opady deszczu tylko i wyłącznie w pierwszej części dnia na Podlasiu. Dziś faktycznie intensywnie padało, szczególnie w Łodzi, w Warszawie. W krótkim czasie spadło 40 litrów wody na metr kwadratowy, co oczywiście skończyło się wieloma utrudnieniami. Drogi zalane, piwnice, również wiele interwencji straży pożarnej. Na szczęście widać światełko w tunelu, bo rządy nad pogodą w naszej części Europy przejmie układ wysokiego ciśnienia. To też zrobi się dużo pogodniej. No i chociaż przez chwilę opady deszczu nie będą tak uciążliwe, no ale podkreślam jeszcze w pierwszej części dnia na krańcach północno-wschodnich delikatnie może pokropić deszcz. W Warszawie bez opadów i 13 na termometrach. Mińsk, Moskwa z 9, w Kijowie do 17 stopni, stolice Skandynawii, tam zdecydowanie chłodniej od 5 do maksymalnie 7 stopni. Berlin z 15, Wiedeń 19, w Rzymie już 25, cieplej, bo 28 w Atenach. Półwysep Iberyjski nadal z nie najlepszą pogodą. Tutaj sporo chmur, w dalszym ciągu opady deszczu, silne porywy wiatru i temperatura od 15 do 19 stopni. Wyspy Brytyjskie od 12 do maksymalnie 14. W naszym kraju w nocy temperatura od 5 do maksymalnie 11 stopni. Nadal sporo chmur we wschodniej części naszego kraju i tam może pokropić deszcz, a większe rozpogodzenia na zachodzie. Wiatr przeważnie słaby, szczególnie na zachodzie, w pasie centralnym umiarkowany, a na krańcach północno-wschodnich w rejonie Podlasia, ale także Lubelszczyzny w pierwszej części nocy może powiać mocniej z prędkością do 50 km na godzinę. Także ostrzegamy kierowców przed tymi mocnymi porywami, ale i przed opadami deszczu warunki drogowe będą utrudnione. Kolejny dzień z rozpogodzeniami. Szczególnie ładna pogoda w południowych regionach. Tutaj miejscami zrobi się wręcz słonecznie. Nadal trochę więcej chmur na krańcach północno-wschodnich, a na Podlasiu przed południem będzie kropił deszcz. Temperatura od 11 do maksymalnie 17 stopni. No, wyregulowała nam się już trochę, albo powinnam użyć czasu przyszłego, wyreguluje się jutro już bez takich dużych różnic. No, niedawno mieliśmy nawet ponad 20 stopni. O tym już zapominamy. Zbliżamy się do normy dla tego miesiąca. Zapominamy też w większej części Polski o trudnych warunkach drogowych. Na chwilę aura będzie przychylna dla kierowców.
Pomijając tutaj obszar Podlasia, bo tam może pokropić deszcz. Czwartek z opadami deszczu na zachodzie, temperaturą do 18 stopni. W środę właśnie na zachodzie będzie sucho. Poza tym przydadzą się parasole na termometrach od 9 do maksymalnie 15 stopni. Ciśnienie znów poniżej 1000 hektopaskali. Kolejne dni nadal z dość niskim ciśnieniem i zmienną aurą. Do piątku na pewno przydadzą się parasole. W sobotę więcej rozpogodzeń. Opady tylko i wyłącznie na Suwalszczyźnie, a temperatura od 12 do maksymalnie 15 stopni na barometrach 992 hektopaskale. Jutro warunki biometeo zróżnicowane. W strefie podwyższonego ciśnienia, w strefie słońca aura będzie korzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Potem mamy taką strefę przejściową z obojętnym biometem, a na Podlasiu warunki biometeo będą niekorzystne. Temperatura odczuwalna od 8 do maksymalnie 16 stopni. Sprawdzamy raport smogowy. Na południu jest całkiem dobrze, w centralnej Polsce, w rejonie Zatoki Gdańskiej mogłoby być lepiej. Zawsze aktualny raport smogowy w aplikacji Pogoda Interia. No i tam prognoza na 45 dni również.
Może w tych prognozach długoterminowych będzie więcej spokoju niż teraz mamy w pogodzie.
Jak na razie zmienność rządzi.
Ach, bardzo ci dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki.
Karolina Filipkowska jest ze mną. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
O pogodę oczywiście będziemy dopytywać, bo tak dużo się działo w ten weekend w pogodzie i temperaturowo, i jeśli chodzi o różne zjawiska inne pogodowe, czyli mocny, silny wiatr, ale też takie intensywne opady deszczu. No to pytanie właśnie, kiedy będzie już spokojniej, kiedy będziemy mogli odetchnąć i w ogóle pytanie, czy jeszcze będziemy mogli liczyć na jakąś taką wyjątkowo wysoką temperaturę.
Oj, aż takich anomalii na szczęście nie mamy, bo ostatnie 24 stopnie to absolutnie rekordowa temperatura. No i powoli zbliżamy się do stabilizacji, jeżeli chodzi o wskazania termometrów. Już jutro w całym kraju dwucyfrowe wskazania, ale zaczynające się od jedynki. To znaczy, że różnic na terenie Polski aż tak dużych jak ostatnio nie będzie. Będziemy mieć jedną porę roku na terenie Polski. No i już jutro aura nam się uspokoi, bo faktycznie w weekend pogoda w Polsce była naszpikowana niebezpiecznymi zjawiskami. Sztorm halny, no i do tego dziś ulewne opady deszczu w Łodzi, w Warszawie 40 litrów wody na metr kwadratowy spadło w krótkim czasie, co skończyło się podtopieniami, zalaniami. Na szczęście z godziny na godzinę sytuacja będzie się stabilizować. Front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia będzie opuszczać nasze granice. Jeszcze jutro na Podlasiu może pokropić deszcz. Poza tym Polska znajdzie się pod wpływem układu wysokiego ciśnienia. Szczególnie w południowych regionach pięknie nam się rozpogodzi, będzie wręcz Słonecznie. No i warto korzystać z pogody, bo w kolejnych dniach oj, będzie się działo, będą zmiany. Więc raz będzie padało, raz będzie trochę słońca, no ale temperatura będzie utrzymywać się raczej na stałym poziomie. Jutro w Warszawie 13, Moskwa, Mińsk z 9, w Kijowie 17, stolice Skandynawii tam zdecydowanie najchłodniej od 5 do 7 stopni. Berlin z 13, Wiedeń 19, w Paryżu do 14 stopni. Półwysep Iberyjski, przez długi czas informowałam, że w Lizbonie jest najcieplej w całej Europie. Nie tym razem, w dalszym ciągu opady deszczu 19. Wyspy Brytyjskie 12, 14, zdecydowanie najcieplej w Atenach, tam słonecznie i 28 stopni. W naszym kraju w nocy od 5 do maksymalnie 11, więcej rozpogodzeń na zachodzie, poza tym chmury i opady deszczu, a także silniejsze porywy wiatru. To na Podlasiu i na Lubelszczyźnie. Tam prędkość wiatru może dochodzić nawet do 50 km na godzinę. Ten wiatr może sprawiać problemy podczas jazdy samochodem, jak i opady deszczu w centralnej Polsce. Na wschodzie zachowajmy szczególną ostrożność. Kolejny dzień z rozpogodzeniami. Nadal większe zachmurzenie na krańcach północno-wschodnich na Podlasiu może pokropić deszcz, ale w trakcie dnia będzie się rozpogadzać, a opady będą ustępować. Temperatura już nie tak mocno zróżnicowana jak w ostatnich dniach, od 11 do maksymalnie 17 stopni. Warunki drogowe ulegną zdecydowanej poprawie w większej części kraju. Pierwsza część dnia za to na Podlasiu dość wymagająca. Kolejne dni ze zmienną pogodą. We wtorek opady deszczu na zachodzie, w środę właśnie na zachodzie padać nie powinno, poza tym przydadzą się parasole. Temperatura od 9 do maksymalnie 15 stopni. Znów ciśnienie spadnie nam poniżej 1000 hektopaskali, więc możemy czuć się trochę rozdrażnieni. W czwartek, w piątek z opadami deszczu w większej części kraju, temperaturą od 9 do 13 stopni. W sobotę więcej rozpogodzeń pokropić może tylko i wyłącznie na Suwalszczyźnie, a na termometrach od 12 do maksymalnie 15 stopni. Ciśnienie będzie nam się obniżać 992 hektopaskale w Warszawie. Jutro warunki biometeo dość mocno zróżnicowane. W strefie wysokiego ciśnienia słońca pogoda będzie korzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Poza tym biomet będzie obojętny, a na Podlasiu, szczególnie w pierwszej części dnia, niekorzystny. Temperatura odczuwalna od 8 do maksymalnie 16 stopni. No i jeżeli są Państwo ciekawi, czy ten chwilowy epizod zimy, który mieliśmy, <laughs> króciutki, powróci w najbliższym czasie, to prognoza długoterminowa w aplikacji Pogoda Interia na 45 dni.
No miejmy nadzieję, że tak szybko nie powróci, że jeszcze będziemy mogli nacieszyć się jesienią mimo wszystko. Bardzo ci dziękuję.
Dzięki.
Do zobaczenia.